Cześć, nazywam się Zygmunt Rolicz, jestem mistrzem glazurnikiem oraz mistrzem monterem izolacji budowlanych. W tej serii odcinków dowiesz się, jak zacząć swoją przygodę z glazurnictwem. Moja przygoda zaczęła się w roku 97, kiedy to przyjechałem do Niemiec i zacząłem zarabiać jako tak zwany gastarbeiter. Szybko zauważyłem, że najlepiej zarabiają glazurnicy. I kiedy wracaliśmy do Polski, czy to busem, czy jakimiś autobusami, to zawsze wśród nas siedział jakiś glazurnik, był na pokładzie jakiś glazurnik i opowiadał, co to za jest robota super i ile on zarabia i tak dalej, i tak dalej. No, zazdrościłem tego, no i postanowiłem, że też zacznę układać płytki. Moja pierwsza łazienka wyglądała tragicznie. Myślałem, że klient mi nie zapłacił. Na szczęście widocznie miał małe wymagania. No ale jakby mój apetyt na to, żeby zostać glazurnikiem, nie zmalał, wręcz wzrósł i no, szkoliłem się. Pytałem moich starszych kolegów, którzy kładli glazurę, co i jak robić i tak dalej, i tak dalej. Podnosiłem swoje kompetencje. Kiedy w roku 2007 przyjechałem do Polski, przeżyłem niemały szok, bo no jednak tutaj glazurnictwo i klient, który oczekiwał wykonania dzieła, wszystko stało na o wiele wyższym poziomie, tak więc musiałem na nowo edukować się w tej dziedzinie i dokupić odpowiednie narzędzia do tego. W tej serii będzie dużo technicznych informacji na temat norm oraz takich, jak na przykład wyliczać prace glazurnicze. Specjalizuję się również w kosztorysowaniu, tak więc możesz być pewny, że będziesz mógł z tej serii dowiedzieć się o wszystkich niuansach związanych z kosztorysowaniem glazurnictwa, prac glazurniczych. Twoje pytania dotyczące jaki sprzęt kupić, jakie tarcze, co warto, a co nie warto, również zaspokoję w tej serii. Tak więc zaczynamy. Jedną z najważniejszych rzeczy jest przygotowanie ściany. Wydawałoby się, że ściany, które pozostawił deweloper w łazience, są już gotowe do dalszej obróbki. Nic bardziej mylnego. Często na ścianach występuje tak zwane mleczko. Czym jest mleczko? To bardzo słaba warstwa tynku, która nie jest warstwą nośną. Pamiętajmy, że żeby położyć cokolwiek na ścianie, musi ona być nośna i sucha. Na mokrym nie za bardzo. Na mało nośnym, czyli takim osypującym się, odpadającym, no również nie. Zwróćmy tutaj uwagę na ścianę, którą mamy za mną. Ja tutaj przybliżę. Widać zarysowany tynk, który... Ta ściana już jest zagruntowana. Zarysowany tynk. Ścianę przeszlifowałem planeksem, który miał papier na sobie 36. Jak wygląda ściana? Tu mamy kolejną ścianę, która właśnie dosycha grunt. Jak wygląda ściana, która nie jest... <laughs> Jak wygląda ściana, która nie jest, z której nie jest oczyszczone mleczko? A no właśnie tak. Na pozór dobrze, ale widzimy tutaj Takie zacieki widzimy, które są po gąbce i to jest tak zwane właśnie mleczko. Do tego gdybyśmy przykleili płytkę, płytka mogłaby się odspoić nam wraz z tym mleczkiem, ponieważ nie ma warstwy, nie ma kontaktu między tym mleczkiem a ścianą. Można to łatwo sprawdzić, przejeżdżając szpachelką czy jakimś gwoździem czy czymkolwiek. Dobrze jest, kiedy widzimy taki widok, czyli ciemne, ciemne podłoże. Widać, że tu jest jednorodne, widać, że to już jest tynk. Tu widzicie, w tym miejscu, to jeszcze gdzieś tam we wżerach jest, we wgłębieniach jest trochę tego mleczka. No ale nie chciałem też tutaj jakby sfrezowywać wszystkiego, żeby później nie narobić sobie tak zwanych dołów. Pamiętajmy, że kiedy przygotujemy już sobie ścianę, że jest ona nośna, pozbawiona mleczka, no czas byłoby ją zagruntować. Przyznam Wam się szczerze, że kiedyś nie gruntowałem, bo uważałem, że nie jest to w ogóle potrzebne. Wielki błąd. Tak więc mówię Wam tutaj, ja bym mówił to mojemu bratu, że no, nie należy tak robić, czyli gruntujemy. Z tego względu, że grunt ogranicza chłonność oraz wzmacnia ścianę. Kiedy mamy jakiś osypujący się tynk, dobrze jest użyć gruntu tak zwanego głęboko penetrującego. Jaki grunt użyjecie, to już jest Wasz wybór. Jest bardzo wiele gruntów. Generalnie chodzi tutaj o to, żeby one spełniały jakieś wymogi. Nieważna jest firma, bo generalnie grunty są bardzo podobne w swoim składzie chemicznym i muszą jakieś spełniać normy, więc jeżeli te normy spełniają, czy to jest grunt firmy A, czy to jest grunt firmy S, czy to jest grunt firmy C, obojętne. No, unikajcie tylko takich gruntów no-name'owych, gdzie jest napisane na opakowaniu, że trzeba 7 razy gruntować, żeby to spełniło wymagania. Czym gruntować? Ja gruntuję pędzlem ławkowcem, dobrze mi się robi, widzę jak się wciera. Są wykonawcy, którzy lubią gruntować wałkami. Ok, też tak można robić, tylko trzeba pamiętać, żeby nie było tak zwanego efektu zebry, czyli najmocniej, najgrubiej, najgęściej jest ten grunt nałożony na samym dole, a już na górze już tylko tak cieniutko było, ale mokre jest, więc no wydaje się, że zagruntowane. Właśnie trzeba zwracać uwagę na to, żeby było równomiernie nasączone to podłoże. Po ściągnięciu mleczka ze ściany warto jest przyjrzeć się jego płaszczyznom. Często tynkarze przy narożnikach robią tak zwane łódki, czyli wybrzuszenia, wypukłości, które no, później przeszkadzają nam. Pamiętajmy, że w niektórych przypadkach w łazienkach należy stosować hydroizolację. Hydroizolacja dobrze wykonana, która ma być skuteczna, powinna składać się z takiej, jak tutaj widzicie, folii w płynie.
tak zwanej, <clears throat> to jest zaprawa cementowa uszczelniająca, no i z narożnikami z taśmy uszczelniającej. No, taśma i zaprawa, na którą jest ona montowana, ma swoją grubość. Więc czasami jeżeli dołączymy taśmę plus hydroizolacja i wypukły narożnik, no okazuje się, że wszystko niby jest super, tylko trzeba potem wycinać hydroizolację, żeby płytkę wkleić, albo frezować od spodu płytkę. Tak więc, żeby tego uniknąć, dobrze jest wziąć do tego frezarkę. O sprzęcie będziemy mówić za chwileczkę. Dobrze jest wziąć frezarkę i wyfrezować sobie dookoła ścianę lekko, tak? Zwłaszcza tuż przy podłodze. Lekko sfrezować, żeby kiedy przyjdzie ta taśma, można było spokojnie spać i nie martwić się tym, że trzeba tę taśmę wycinać. Dzisiaj powiem Wam, jaką masę i w jaki sposób nanoszę na ścianę i dlaczego według mnie oczywiście ta masa jest najlepsza. Będziecie mieli okazję to sam przetestować razem ze mną. Właściwie po co hydroizolacja? Kiedyś hydroizolacji nie było. No faktycznie nie było. Ja mam zawsze na to taki też tekst. Kiedyś srało się na dworze. Czasy się zmieniły, wymogi się zmieniły. Jeden argument do mnie trafia, jeżeli chodzi o hydroizolację. Jeżeli zalejesz sąsiada na dole, który zwykle ma łazienkę pod twoją łazienką, w takim razie naprawa może być kosztowna, o ile oczywiście ubezpieczenia nie ma. Więc jeżeli ta woda wyleje się poza łazienkę, no to zawsze łatwiej jest wyremontować korytarz czy jakieś tam pomieszczenie, które obok tej łazienki się znajduje. Nie chcemy też również oczywiście, żeby nasze tynki gipsowe, które tutaj mamy za nami, no też jakoś się zamokły. Pamiętajcie, że no niektóre fugi nie są takie fajne i przepuszczają wodę i na tych fugach potem wyrasta pleśń, przepuszczają do tynku. No i summa summarum, kiedy taki tynk zacznie puchnąć, może nam po prostu ta płytka odpaść. Tak więc dobrze jest zrobić warstwę hydroizolacji w jakich miejscach? W miejscach tak zwanych mokrych. Są strefy mokre, którą taką strefą jest na pewno strefa przy łazience, przy wannie. Tutaj akurat w tej łazience, w której jestem, będzie wanna wolno stojąca, taka elipsowata, jajowata. Tak więc z premedytacją nie zastosowałem tutaj taśmy w narożnikach, ponieważ no, klient musiałby tutaj lać chyba słuchawką po ścianie, żeby tam coś się faktycznie stało. Więc tych taśm tutaj nie będę dawał. Chciałem też tutaj od razu wygłosić apel do wszystkich wykonawców, którzy szantażują, to może zbyt dużo powiedziane słowo, ale mówią klientowi tak: o, ja tutaj robię hydroizolację od sufitu do podłogi, bo ja muszę wziąć i mieć pewność i wtedy tylko daję gwarancję na to. I na przykład zrobią ścianę z drzwiami albo coś takiego w całej hydroizolacji. Już widziałem takich <laughs> ancymonów. Chodzi tu oczywiście o wycinanie punktów z pudełek, gdzie Później te punkty zamieniają na ciuchy albo na jakieś inne rzeczy. Brzydko, nie podoba mi się to. Ja robię w tych miejscach, w których tylko jest to konieczne. Nawet nad umywalką nie robię, bo naprawdę musiałby tam klient chlapać tak, że nie wiem. Chociaż oczywiście technologia zaleca zrobienie tam jakiejś hydroizolacji. Mówię szczerze, od razu nie robię, ponieważ nie ma to sensu. Też trzeba brać niektóre rzeczy na logikę. Pamiętajcie, że to, co dzisiaj jest prawem, za parę, czy tam jakimś normatywem, za jakiś czas ludzie mogą zmienić, ponieważ nie sprawdziło się to i było to błędne. Błędne założenia, błędne wnioski, no i błędne też później regulaminy i te właśnie opisy technologii. Byliśmy świadkami już takich, nie jednej takich rzeczy. Nie wpada mi teraz nic do głowy, ale jak będę ten film konstruował, edytował, to na pewno coś tutaj wrzucę pod spód w opisie. Jeżeli, kolego, robisz łazienkę i masz do zrobienia całą łazienkę, pamiętaj, zresztą w budownictwie, przy wykończeniach <laughs> obowiązuje zasada, robimy od góry do dołu, czyli zaczynamy od sufitu i robimy tak, żeby potem nie było, że kiedy masz już zrobioną podłogę, jeszcze szpachlujesz i malujesz sufit. Tutaj zwróćcie uwagę, <clears throat> jest podwieszony sufit, on już jest zaspoinowany i spokojnie, zanim tutaj położę podłogę, wykończę go, już będzie światło świeciło takie, jakie ma świecić, będą lampy zamontowane i wciąż będę miał dopiero na samym końcu podłogę do zrobienia. Przeszkadza to, kiedy robimy, mamy wszystko na gotowo zrobione i dopiero zaczynamy robić sufit. No bo ile trzeba potem tego wszystkiego oklejać, sami przyznacie, bardzo dużo. A tak, niech sobie leci. Ja tu nawet hydroizolacji nie mam jeszcze zrobionej na podłodze. Na ścianie mam hydroizolację, zrobię kiedy na podłodze, kiedy będę już miał zrobione ściany. A w tej łazience mam bardzo mało ścian, bo zaledwie ta, która jest za mną i to do tego piecyka. I ta tutaj krótka. Tak więc tutaj hydroizolacja będzie też zrobiona gdzieś mniej więcej dotąd. Tam już dalej nie, bo tam będzie umywalka, tutaj kaloryfer i tam już będzie, na tej ścianie będzie malowane, szpachlowane, szafka będzie. Widzieliście, że tutaj był kiedyś stary kaloryfer, teraz inny przyniosłem tutaj. Tak więc zanim oczywiście wszystko zaczniecie robić i gruntować ściany i tak dalej, dobrze jest wszystkie przeróbki zrobić. Jest to o glazurnictwie, nie o instalatorstwie, więc mówimy tylko dzisiaj o glazurnictwie, ale wszystkie przeróbki też tutaj oczywiście dokonałem, ponieważ szkoda zamawiać tutaj człowieka, który by przyszedł, a jeszcze parę stówek wleci, kiedy przedłużycie, przeniesiecie punkty wodne. No i sama frajda, bo to robi takie coś, to jest klocki Lego dla dorosłych. Bierzesz rurkę, ściskasz, zakładasz, gwintujesz, owijasz materiałem do uszczelniania. Sama przyjemność. Zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, pokażę Wam za chwilę, jak nakładam hydroizolację, czyli tak zwaną folię w płynie.
Mój faworyt. Czy stosowałem inne hydroizolacje w płynie? Tak. Czy były lepsze? Czy były lepsze od tej? Nie. Robię tym, ponieważ lubię tym robić, nie dlatego, że chcę, żeby to dobrze wypadło, żeby to pojawiło się na filmie. Nie mam absolutnie w tym żadnego interesu, żeby promować ten produkt. Zwróćcie uwagę, to jest wałek, taki wałek normalny, którym malujecie. Z rączką. Zanurzamy to w tej masie i już możemy nakładać pierwszą warstwę. Hydroizolację można nakładać albo wałkiem, albo pacą. Ja wolę wałkiem, ponieważ bardziej mi się podoba struktura. No, takie zboczenie malarza po prostu. <laughs> Bardziej mi się podoba struktura i też łatwiej mi się to robi. Narzędzie potem nie trzeba myć, można zdjąć wałek, wrzucić do pudełka, a pacę już trzeba umyć, trzeba mieć dwa narzędzia, czyli kielenkę i pacę, tak więc no jest to według mnie o wiele wygodniejsze. Nie wyjeżdżam dalej, ponieważ wanna będzie gdzieś do tego miejsca mniej więcej 75 cm. Tak jak mówię, wanna jest wolno stojąca i okrągła, czyli ona tu i tak nie będzie tutaj stykało się, ale dla wszystkiego, na wszelki wypadek zaizoluję to. Na 1 metr kwadratowy wypada około 1,4 kg tej masy. Warstwa też powinna być odpowiednio gruba. Tę ścianę przed chwilą gruntowałem, jest sucha na dotyk, nie pyli, można jechać. Nie jest na pewno do końca sucha, ale nie przeszkadza. Jedną z moich ulubionych mas jest masa Sopro FDF 525. Jest to dlatego, ponieważ pierwsza warstwa schnie bardzo szybko. Drugą warstwę można nakładać niemalże natychmiast po położeniu pierwszej warstwy. A druga warstwa jest sucha już po 4-5 godzinach od nałożenia. Tak więc jeszcze tego samego dnia możemy układać płytki na naszą hydroizolację. Ma jeszcze fajną dodatkową cechę, którą jest mostkowanie pęknięć. Potrafi zmostkować pęknięcie do 1 mm, czyli jeżeli ściana pęknie nam pod hydroizolacją i nie będzie to pęknięcie większe niż 1 mm, masa to spokojnie wytrzyma.
Tutaj jeszcze oczywiście dodatkowo odnośnie przygotowywania ściany. Zwrócić należy oczywiście uwagę w okolicach wszystkich przyłączeń wodnych, czyli odpływów, tych rurek 50 czy tam 32, albo też tam w miejscu, gdzie się wkręca zawory kątowe, tam również lubią się pojawiać nierówności, wypukłości związane z tym, że no ciężko jest tam prowadzić trapezówkę tak zwaną tynkarzą i zawsze tam troszeczkę jest więcej materiału, niż byśmy tego później chcieli. Później może nam płytka po prostu na tym miejscu się troszeczkę chybotać. Tak więc zwracamy uwagę na te miejsca, frezujemy je kółkiem diamentowym i nie jest to jakieś tam wymagające specjalnego sprzętu dla prac glazurniczych. Jeżeli nie zajmujemy się profesjonalnie frezowaniem, wystarczy zwykły flex, na który mamy nasadkę do odsysania pyłu i kółko, czy tam incorpore, czy jakieś inne z wieńcem diamentowym do tego, aby frezować właśnie takie małe nierówności. Proszę również zwrócić uwagę na ciemniejący trójkąt od góry miejsca, w którym zacząłem nakładać hydroizolację. To już jest miejsce, które jest suche na dotyk. Na to właściwie można już nakładać drugą warstwę hydroizolacji. Hydroizolację robię zazwyczaj do 2 metrów, chyba że w strefie mokrej faktycznie, gdzie ta wanna stoi i jest przyklejona do ściany, robię faktycznie wyżej, na jakieś 2,50. No, na zdrowy rozsądek, nikt nie leje tam po sufitach i tak dalej. Zazwyczaj woda chlapie na ścianę, kiedy staramy się umyć słuchawką prysznicową i ta wanna wtedy, i ta woda wtedy może tu przelecieć. Tak więc ta hydroizolacja została przed chwilą położona i już tutaj jest w tym miejscu sucha na dotyk. Jeszcze chwilę trochę pogadam. Pójdę teraz do pokoju sąsiedniego, żeby zobaczyć, czy jest uszczelnienie na mieszacz baterii podtynkowej i za chwilę się widzimy. No nie ma. Tutaj niestety skończyła mi się karta, ale to, co chciałem powiedzieć, dotyczyło kołnierzy uszczelniających na podejścia do zaworów kątowych, czy też do słuchawek prysznicowych i tak dalej. Czy stosuję to? Nie, nie stosuję. Później będę wyjaśniał też dlaczego. Dobrze byłoby tutaj zastosować taki kołnierz uszczelniający dla tego mieszacza, ale skoro producent go nie przewidział, no to nie będziemy tutaj robili jakichś samoróbek czy czegoś w tym stylu.
Witam Was po kilku godzinach. Kilku, ponieważ ułożenie tej ściany trwało więcej niż 2-3 godziny. Jest to prosta ściana składająca się z zaledwie kilku płytek. Jedna z krawędzi, która jest krawędzią ciętą i tak wychodzi za ścianą, więc nie trzeba kończyć jej jak oryginał, ponieważ i tak będzie znajdowała się w szafie. To, co tutaj widzicie teraz z bliska, za chwilę omówię w kolejnym odcinku, tak abyście wiedzieli, albo jeżeli wiecie już, żebyście się mogli upewnić, dlaczego zostało to zastosowane. Kolejny odcinek jest również ważnym odcinkiem nie tylko dla wykonawców, ale i dla inwestorów. Czasami inwestorzy przesadzają w swoich roszczeniach w stosunku do wykonawców. A dlaczego taka fuga, a nie mniejsza, miała być mniejsza? A dlaczego tak, a dlaczego siak, a dlaczego tutaj jest tyle, a dlaczego tutaj szersza fuga, a tutaj węższa? Tutaj w następnym odcinku opowiem Wam na przykładzie tej jednej małej ściany, dlaczego i jak możecie się bronić, jeżeli inwestor Was zaatakuje, bo czasami, nie ukrywajmy, to są ataki na wykonawcę, zabieranie pieniędzy, ucinanie pieniędzy, straszenie sądem itd., itd. Ale i też dla Was inwestorów będzie to w pewnym sensie jakby poparte oczywiście dokumentacją, bo tutaj też będę wrzucał różne zrzuty czy jakieś wycinki z urzędowych, z norm, z normatywów, które obowiązują w naszym kraju, tak żebyście może już jako bardziej doświadczeni w glazurnictwie teoretycznie nie byli tacy srodzy dla waszych wykonawców. Tak więc dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie, oglądajcie kolejne, ponieważ jest to, czuję w kościach, mega ciekawa seria i na pewno przyda się. Jeżeli nawet nie układasz płytek, to z ciekawości, kiedy zobaczysz gdzieś jakieś ułożone płytki, będziesz wiedział, czy jest to dobrze zrobione, czy źle zrobione, a jeżeli źle, to dlaczego. Na razie, pozdrawiam, hej! Tutaj zgodnie z obietnicą przedstawiam, jak ma się wycenianie robót glazurniczych. Tutaj jako przykład mamy przygotowanie podłoża jako roboty dodatkowe. Tak, mówiliśmy tutaj dzisiaj o przygotowaniu podłoża. Tutaj mamy na przykład skucie płytek ceramicznych z warstwą zaprawy oraz usunięcie z budynku gruzu. No wiadomo, skuwamy, a potem to wynosimy. I to jest po to, są te przykłady, abyście wiedzieli, że wszystko jest określone normatywami, że już nie trzeba pytać po tych wszystkich forach, co ile kosztuje, bo można to sobie samemu łatwo wyliczyć. Widzicie tutaj w liczbie porządkowej jest pierwsza pozycja robocizna i tutaj na przykład mamy robocizna, skucie płytek ze ścian 1,35. Cóż jest to takiego tajemniczego, to 1,35? To trwa 1,35 roboczogodziny, czyli 1,35 razy 60 Trwa to 81 minut. I teraz tak, 1,35 razy wasza stawka roboczogodziny i wtedy macie kwotę, za jaką to jesteście w stanie zrobić. Kolejna tabela, przygotowanie podłoża. Tutaj już widzicie, tak dla zainteresowanych, którzy też inne prace wykonują, podałem, ile powinno trwać zrywanie tapet według, to są te tabele wszystko Mapei, dość znana firma, raczej tu wszystko jest w porządku. 12 setnych roboczogodziny, tak? 0,12 roboczogodziny. No, wyliczyłem, że jest to 9 minut. No, żeby zerwać tapetę w 9 minut, no nie zawsze się to uda, <laughs> powiem szczerze. Jeszcze do tego dochodzi zmycie kleju. No nie wiem, czy tutaj nie jest to zaniżone, ale tak poza tym tutaj mamy robociznę z usunięcie starych powłok malarskich, no, które też trzeba zrobić, jeżeli chcemy położyć glazurę, bo oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, podłoże musi być nośne. No a farba nie jest podłożem nośnym, gładź szpachlowa nie jest podłożem nośnym, czyli frezujemy zawsze do czegoś, co jest nośne, do tynku. Nie możemy kłaść na gładź, nawet jeżeli jest zagruntowana. Izolacje przeciwwilgociowe, czyli hydroizolację. Tutaj mamy podany mapę gum i tutaj znowu w liczbie porządkowej widzimy robociznę. Robocizna 0,24 i 0,19 za pierwszą i za drugą warstwę, razem jest to 0,43. Ja stosuję przelicznik atlasowski 0,40 i dla podłóg, i dla ścian. Tutaj troszeczkę więcej jest dla ścian, troszeczkę mniej dla podłóg. Już nie będę pokazywał dla podłóg, ale jest to minimalnie mniej. No i znowu, jeżeli tutaj sobie weźmiemy te 0,43 razy 60, bo 60 minut ma godzina, to jest 25 i tam 25 minut powiedzmy, czy 26 minut, tak? I teraz 0,43, jeżeli dajmy na to, pracujesz za stawkę 100 zł na godzinę, no to wtedy mamy 43 zł, no właściwie nie trzeba kalkulatora, tak? Ale tak to mniej więcej wygląda. Moja stawka za roboczą godzinę wynosiła do 1 stycznia 80 zł za roboczą godzinę, czyli 0,43 razy 80 mamy 34 zł za samą pracę, bez materiałów. I tutaj jak wygląda to właśnie w moich wyliczeniach. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak robi się takie oferty, zapraszam na profil facebookowy Inform, nieoficjalna grupa wsparcia programu, in-form. No i tutaj mamy KNR, który ja stworzyłem. Mamy 10,73 m2 powierzchni posadzki, czy tam powierzchni generalnie, bo tutaj nie rozgraniczam. No i tutaj widzicie, zawiera 0,4 roboczogodziny razy 80, potem 1,2, bo to takie mi wychodzi zużycie na wałku, więc nie doliczam tam 1,4, czyli to jest cena materiału 24, tak jak tutaj później mamy, doliczamy środek transportu, no bo trzeba to zawieźć i tak dalej, i tak dalej. To jest paliwo, czyli to jest osobno, nie wyciągamy później pieniędzy z roboczogodziny, tylko jest to osobno liczone. No i materiały pomocnicze, sznurki, motylki, nakrętki i dętki, różne ołówki, nożyki, to jest wszystko tutaj w tych materiałach pomocniczych zawarte, tak żeby to też było w tym ujęte na koniec. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za ten pierwszy odcinek. Przy każdym odcinku zawsze na końcu będziemy sobie omawiać właśnie, jak to powinno wyglądać, jeżeli chodzi o kosztorysowanie takich prac, a jeżeli macie więcej pytań dotyczących kosztorysowania, to śmiało wbijajcie na grupę na Facebooku. Pokazuję tam, jak obliczać od A do Z różne prace. Cóż, dziękuję, do usłyszenia. To już kolejny raz, kiedy się z Wami żegnam, ale ciężko mi się z Wami rozstać. Dziękuję.